Dzień dobry, nagrywam takiego shorta na YouTube'a, żebyście byli na bieżąco i nie pytali mnie już. Kupiłem sobie nowy dysk do kompa, bo jak wiecie, na ostatnich odcinkach z Workersów miałem z tym trochę problemów, że mi się dyski odłączały. Kupiłem sobie nowy, fajny taki 2 tera, żeby się wszystkie gierki pomieściły i z dyskami na M2 nie miałem nigdy problemu, więc też jest na M2 zamiast na SAcie. W każdym razie podłączyłem, aktywowałem go tam w programie takim, żeby się pokazał w Windowsie, sformatowałem go ładnie, wszystko działa. No to niewiele myśląc, stare dyski, twierdząc, że a przecież w Steamie, w chmurze wszystkie zapisy są, sformatowałem sobie ten dysk, na którym były Workersy zainstalowane. No i się okazało, że nie zapisały się jednak w chmurze, bo jestem bardzo, ale to bardzo głupi. To tak w dużym skrócie. No i teraz jest sytuacja taka, to nie jest mój komputer do gier, chociaż mógłby nim być, kurde, słuchajcie, tu jest najlepszy procesor, pozdrawiam z Maslo, tu jest Core 2 Duo E8 chyba 400 bodajże, czy E8 600, jakoś tak, ten najlepszy na świecie procesor. Tutaj jest karta GeForce 8 600 GT, ale nieważne, w każdym razie teraz się robi takie coś tutaj, takie mam, tu jest w ogóle oczywiście pierdzielnik i pudełko po ciasteczkach obowiązkowe. Robi się takie mambo jumbo którymś już z kolei programem, tym razem się tutaj na Linuxa jeszcze wbiłem, bo ponoć Linux lepszy do takich rzeczy, ale zero plików, zero, nic. Niestety, próbuję odzyskać coś po formacie tego dysku, zapisy z Workersów i mapkę, którą robiłem, niestety nie ma, więc nigdy nie dowiemy się, jak FSO sobie dawałoby radę w Warszawie. No, także to tyle, jeżeli chodzi o Workersy. Na jakiś czas jeszcze pewnie do tej gry wrócę, no ale niestety sezon czwarty zakończył się dosyć brutalnie i nagle. No i mapki tej, którą dłubałem na streamkach, też jednak nie będzie. Super, a żem zrobił, nie?